Witam, z tej strony założyciel hostingu SmokHost.pl. Dziś pokażę Wam, jak założyć konto na naszym panelu. Wchodzimy na stronę smokhost.pl, klikamy w przycisk panel zarządzania, dalej Don't have an account, podajemy swojego maila, nazwę i całą resztę. Jeżeli podacie już maila, podajecie nazwę, która jest bardzo ważna. W moim przypadku niech to będzie smokhost.pl. First name i last name może być taki sam i nie musi być taki sam jak username. Nawet możecie dać poradnik, tak samo tutaj poradnik i dalej register, jeżeli się wszystko zgadza. Klikacie w register, oczywiście u niektórych będzie captcha. Jeżeli piszę wam takie coś, znaczy, że wszystko zrobiliście dobrze i musicie czekać na maila od naszego bota. Klikacie tutaj. Jeżeli już tutaj jesteśmy, wpisujemy naszą nazwę i wchodzimy na naszego maila, by potwierdzić wiadomość, którą wysłał nam bot. Tutaj będziecie mieć zdjęcie, jak to wygląda. I klikacie w setup. I macie tam new password i confirm new password. Dajcie swoje hasło, jakie tylko chcecie. W moim przypadku będzie to jakieś hasło bardzo fajne. Na przykład takie. I tutaj teraz je przepisuję. Jestem już. Jak widzicie, nie ma żadnego serwera. Lecz wpisuję smokhost.pl. Klikamy tutaj w Discord. Przynosi nas na Discorda. Weryfikujemy się. Klikamy w tickety, testowy serwer. Podajemy tam e-mail. Czekamy, aż ktoś z administratorów nam odpisze. I jeżeli nam odpisze, to po prostu dostajemy serwer testowy. Później ten serwer testowy no, nie będzie już następnym razem nadany. Jest on tylko na 6 godzin. Później jak on wygaśnie, to już nie da się go drugi raz odebrać. Natomiast da się wykupić jakiś hosting tutaj na serwer. Bardzo taniutko hostujemy serwery TeamSpeak, Discord i Minecraft. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy na naszego Discorda i na naszą stronę. Wszystko będzie podane w opisie. Dziękujemy.